Mam przyjemność zaprezentować Państwu mieszkanie w Czechowicach-Dziedzicach na sprzedaż. Mieszkanie o powierzchni około 41 m2 składa się z salonu z aneksem kuchennym, przedpokoju, łazienki, sypialni oraz balkonu. Do mieszkania przynależy również komórka lokatorska oraz miejsce postojowe, a cały teren jest ogrodzony i zamykany bramą na pilota. Zapraszam, zaprezentuję Państwu nieruchomość. Tutaj znajduje się łazienka. Zwróćcie uwagę, jak jest fajnie wyposażona. Następnie zapraszam do sypialni. Przechodząc przez salon, zwróćcie uwagę, jak fajnie schowana jest kuchnia. A salon jest duży oraz widny. Zapraszam Państwa na balkon. Zwróćcie uwagę sami, jaki tam jest widok. Za mną widać góry, w oddali było słychać ptaszki. Jeśli podobała Wam się ta nieruchomość, szukacie mieszkania do kupienia w Czechowicach-Dziedzicach, serdecznie zapraszam Was do kontaktu. Ja nazywam się Mateusz Łukowicz, a to są Łukowicz Nieruchomości.